Siemanko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku. Odcineczek, poradnik to jest bardziej niż odcineczek. Ym, jak zainstalować moda do farminga, oczywiście tylko działa na komputerze. No, pierwsze co robicie, wchodzicie w jakąś stronkę, no nie, nie wiem, L S Portal, macie tam jakiś różny. Ja na przykład korzystam z L S Portal. Yy, z L S, z L S Portal i szukacie sobie tutaj, nie wiem, wpisujecie sobie Polonez czy tam coś. Ja tam sobie pobra, pobieram M T Z-a. Teraz tak, klikacie pobierz M T Z, klikacie generate link albo jakiś tam prosi, co was tam proszą, to robicie. I uwaga, tu czasami może być tak, że jak naciśniecie, to was może przekierować na inną stronę, na przykład tak. Ale to chwilę musicie poczekać i wtedy wam zadziała. Ja też tak mam. O, instaluje wam się. Tylko pamiętajcie, musi być do Farminga dwadzieścia dwa. No i teraz tak. Yy, ja se to zawsze biorę na pulpit. I teraz tak, przeglądarka już nie jest potrzebna. Yy, wchodzimy w, yy, fol-, tutaj. I teraz tak, mm, klikamy yy, ten komputer, znaczy nie, dokumenty. Ja mam tu akurat dokumenty. My Games, Farming Simulator. I teraz tak, schodzimy dosłownie y, o tu. Macie mods. Klikacie mods i tu wszystko jest. Y, tu wszystkie macie pliczki takie wasze, które pobra-, pobieraliście. No i tyle. Bierzecie ten plik, przesuwacie go tutaj i tyle. Tak naprawdę. No chyba, że y, ja tam robię tak, ale też czasami proszę was, żebyście przez y, siedem zipa albo przez WinRara otworzyli to. Ja na przykład nie otwieram tego przez WinRara i wszystko mi działa. No. I na tyle. I to by było na tyle w tym poradniku. No, możesz zostawić łapeczkę w górę, jeśli poradnik ci pomógł. No i tyle. Cześć i czołem.